Podnieś bramę. Dobra. Nie, pierwsza śmierć. No nie, tutaj za dużo tego wszystkiego było. Cześć! Z tej strony Reki. Witam was w kolejnym odcinku z serii Minecraft Dungeons. W ostatnim odcinku udało nam się przejść bazaltowe delty, czyli ostatnią oficjalną misję w Netherze. A dzisiaj zajmiemy się misjami tajnymi, czyli na początku Karmazynowym Lasem i w kolejnych odcinkach będziemy robili Fortecę Netheru oraz Dolinę Dusz, ponieważ tutaj też jest tajna misja, którą chyba odblokowywuje się w Karmazynowym Lesie. Tak, wiem, dziwne, że tajna misja odblokowywuje się w tajnej misji, ale tak tego co wiem jest. No i na ostatnim live'ie udało nam się zdobyć dwie oczy kresu, udało mi się pokonać tego Endersenta. Zdobyłem m.in. taki łuk oraz taki nożyk, którym dzisiaj będę sobie walczył. I może ten łuk też wypróbujemy, bo mam jeszcze sporo punktów zaklęć. Tylko na początku ulepszę sobie tutaj na trójeczkę. A na tym łuku co jest? Orzeźwienie. O, to ja wezmę na dwójeczkę. Tutaj co jest? Kojarząca pajęczyna. O, to dobrze brzmi, a przebijanie? To przebija to jest słabe. A tutaj mamy strzał lewitacji i krytyk. Myślę, że wezmę strzał lewitacji i może to porażającą i może przebijanie, jakby czemu nie? Zobaczymy, jak to będzie tutaj wyglądać. Jak to będzie się tak przebijać i będą lecieć. Bo fajnie będzie pewnie. No i jak mówiłem, dzisiaj wybierzemy się do Karmazynowego Lasu. Na Apokalipsie 3. Ile tutaj jest? 80. O, to dobra, no już na Apokalipsie 4 pójdziemy. Już jesteśmy coraz bliżej tej Apokalipsy 7. Ale z tego co wiem, potem jest jeszcze Apokalipsa Plus. I to nawet sporo tej Apokalipsy Plus, więc myślę, że szybko nam się ta gra nie znudzi tutaj. Aha, czyli nic oryginalnego właściwie tutaj nie usłyszeliśmy. Rozumiem. Tak też można. To mamy tutaj pierwsze hoglinki, piglinki. Dawno tutaj się z nimi nie bawiłem. Ja sobie popróbuję tego łuku. Ej, on mocny jest skubany. Kusza implozji też była dobra. Ja ogólnie wolę kuszę od łuków, bo łuki trzeba naładowywać, a kuszę nie trzeba, przynajmniej w Minecraft Dungeons. W zwykłym Minecrafcie jest inaczej. Dobra, i to jeszcze go ogłusza, więc fajnie. Dobra, ale sporo tych przeciwników, no w końcu to jest Nether. Czego by się spodziewać? I przydałaby mi się jakaś nowa zbrojka, bo to co mam jest dość stare. W sumie nie w tego chciałem trafić tą cienistą miksturą, ale trudno. I też te dusze mnie leczą, co jest też dość fajne, moim zdaniem tutaj. A to się nie jakoś, jak to się tam idzie? Tędy? Aha, rozumiem. To wiecie co? Może ja do was pójdę od drugiej strony, bo to spadanie, a nie, tutaj trzeba spaść. Dobra, teraz wchodzimy w tych tutaj. Na szczęście mam miksturową barierę, więc tutaj nie powinno być aż takiego problemu. Po 3000 bije, ja nie mam żadnego tego. Nie mam żadnego uderzenia otchłani, ani nic takiego, więc nawet spoko. Dobra, ci tutaj załatwieni. Ładny ten karmazynowy las jest, szczerze mówiąc. Taki nietypowy, nie, tutaj nie. To chyba na dół się tutaj idzie. Nie, tam pokazuje. Którą to stronę pokazuje? Bo czekajcie. Coś tu niezbyt jest tak, dobra, teraz pokazuję tutaj.
To taki sam błąd jak w tej świątyni otchłani, czy jak to się tam nazywało, w tej misji, w której <laughs> nigdy nie przeszedłem. Będę musiał się za to zabrać w najbliższym czasie. Może na jakimś streamie, czy jakoś tak, albo po prostu poza odcinkiem, albo na odcinku nawet. Chociaż nie, no na odcinku raczej nie, bo to by było zbyt nudne. Dobra, tutaj klepiemy hoglinek. No nie, zepchnął mnie. Czemu mnie zepchnąłeś? Nie spycha się ludzi, naucz się. Dobra, was załatwię, bo chcę tutaj mieć wysokie statystyki, żeby jak najwięcej mobów zabić. Dobra, chyba wszyscy. Tutaj jeszcze. W ogóle też fajnie z tymi duszami jest, że one się tak ładują. A skąd oni się pojawili? Nie było ich. Co jest? Panowie, panowie, co wy robicie? Nie, Kordelas, ale Kordela chyba, chociaż jeszcze go nie testowałem, mogli naprawić. A przynajmniej, bo był ten patch, co sprawił, że wiecie, że tam kotwica nie jest już najlepszą bronią, że ta maczuga z kości jest lepsza i gram sobie tą maczugą z kości i dobra. No i tutaj, panowie, jak się do was dostać? Aha, to jest secret. A to może zrobimy ten secret, bo te odcinki z Netheru strasznie krótkie są. Chociaż wiecie co, panowie, ja was tak uciupę z łuku. Będzie miło, gincie. Szkoda, że zwierzaków nie mam. Dobra, hoglinek załatwiony, a tych hoglinków, no w sumie to jest ten las, to są hoglinki nawet w normalnym Minecraft. Aha, i nawet cześcika im tutaj nie ma, tak? Może tam coś jest? Panowie, macie tu coś? Nie macie. No, w sumie czego ja się spodziewałem? W tym netherze nigdy nic nie ma. W ogóle mój fantom się tutaj komponuje, jakby naprawdę był jakiś netherowy. Co mnie ciekawe, by były takie fantomy w netherze. O, poznaję już po tym, tej cegle, że tutaj będzie pułapka. Bastion taki w sumie. Bastion piglinów. Giń, ale ty ciebie z łuku załatw. Dobra, tam już same te takie świnki są śmieszne. To je tam można załatwić, one są łatwe. Coś ciekawego w tym bastionie macie? Tutaj może? Jakaś skrzyneczka? Nic? No trudno. Dobra, wynoszę się stąd, bo jak to tak będzie miało wyglądać, to nic tutaj nie osiągnę. O, gaścik. Mordo, mordo, mordo. Aha, dobra. Załatwię sobie wszystkich innych. Albo i nie. Dobra, padł. Przynajmniej ten dziad z głowy. Oj, tutaj się robi niebezpiecznie. Tutaj się robi niebezpiecznie, powiedziałbym. Dobra, wy tam gincie może. A w sumie dużo strzał ma ten łuk to. Nie ma się o co bać. Dobra. To jakaś kusza wypadła z tego gasta, czy ja ją podniosłem? Podniosłem, dobra. A jakaś ciekawa? Nie, powiedziałbym, że nie. Kordelas sobie zostawię, może na jakieś Ancient Handsy będzie, czy coś takiego. Dobra, gincie piglinki. Dobra, ginty też, duży piglinek. A to są w ogóle zombie piglinki chyba. One się tak nazywały, czy tam zombie. O, ten lata. O, i piła wypadła. No, to jednak się opłacało go zabić. Ten łuk w sumie jeszcze ani razu nic nie poleciało. To był pierwszy raz. Nie wiem, czy to takie rzadkie, żeby coś poleciało. Mi się wydaje, że to zawsze powinno jakoś lecieć. Jak się tam idzie? Panowie, ja bym chciał do was dojść. Może tam jakąś cześcik macie jakiś? A ja bym chciał zbrojkę nową, bo ta moja stara ma miksturową barierę, ale już się stara robi, no. Przestarzała po prostu. Co mnie nie chcecie wpuścić? Myślicie, że tak łatwo mnie wyrzucicie? No hej, panowie, ja się tak nie bawię. Dobra, skończyła mi się ta szybkość, może teraz będzie lepiej działać. No A, ej, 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 panowie, panowie, ja się tak nie bawię. Okej, dostałem. Dobra, padli, a oczywiście nic, no bo czemu by mieli czegoś pilnować? Będziemy sobie tak stać na samym końcu drogi, jakby tam nic nie ma, bo czemu by miało być? Czego ja się tutaj spodziewam po nich? W ogóle te zombie nie biją zwykłych. O, kolejna piła. Ten brutal mnie tutaj trochę urządził. A teraz gdzie mam iść? Tam. Leci, leci gościu, dobra. A tutaj tacy są, panowie. Ten nóż dusz w sumie jest dobrą bronią, szczerze mówiąc, bo ja teraz mam nóż dusz, też zdobyty chyba. Nie z Endersenta wleciał, tylko z jakiegoś tam mobka, albo ze skrzynki. Sobie przeszedłem Endersenta na Apokalipsie 3 chyba, coś takiego. Minus 11. Coś mi ta liczba przypomina, jakby. Dobra, kolejna dusza dla mnie i możemy iść dalej. Okej, kolejny bastion. Zaopatrzenie, świetnie. Czyli pewnie już gdzieś w połowie jestem, czy jakoś tak, znając tę misję i ich długość. A mamy złoty klucz, to może już nawet dalej niż w połowie. Albo jeszcze będzie ten klucz i zasadzka, albo jeszcze coś tam będzie. Okej. A to chyba tylko krytyki zadają lewitację. Dobra. Ja tutaj wszedłem po klucz. A, pułapka. Dobra, nie strzeliłem, że to jest pułapka, a jest. No w sumie czego ja się mogłem po tym netherze spodziewać? No co jest? Dobra. I się otworzyła. Okej. Hoglinka. Dobra, obydwa nie żyją. Tutaj widziałem jeszcze jakieś, no właśnie. Dobra. To przebijanie było dobrym pomysłem. Okej, wchodzimy. Gold sześcik. Piła mechaniczna. O, a bo te tutaj trują. Uspokoić się. Pany, no halo. Pany, czego ja mam na nich użyć? Jest jakiś artefakt, który bije na odległość? Poczekajcie, ja na początku spróbuję ich tak załatwić. Coś tam dostają. Nie, a ten kluczyk jak ucieka, jak pędzi. Dobra, nie tym razem, gościu. Dobra, jeden ubity, drugi też. Już się bałem, że tutaj nie przejdę, bo oni ciągle tą chmurę robili, ale przestali. Mamy bramę i proszę bardzo, lecimy dalej. To wam mogę zapewnić. Na pewno jeszcze jakaś zasadzka będzie. Nie, to by nie byli ten, nie znałbym, jakby jak tutaj nie będzie zasadzki, to nie będę sobą. Okej, tutaj musiała wlecieć tak zwana potka. Dobra, jakieś pigliny tutaj załatwione. A widziałem świnkę tą taką, skrzynkowatą, że uciekła, ale nie wiem, czy tam do tych tutaj panów. Tutaj jest kolejny Korledas. Dobra, ale ich tutaj bije grupowo. Umieranie grupowe. Może najpierw załatwię tych wszystkich z tyłu. Nie będę się tam iść do przodu, bo jak mnie potem z tyłu zajdą, to będzie nieśmiesznie. Coś to jest? Nie. Dobra, tutaj musiała wlecieć potka. Tych kuszników załatwię, bo oni są tutaj najgorsi. Dobra, mamy artefakty. Ci z mieczem, właściwie ci z toporem, bo ci z mieczem to może jeszcze, ale ci z toporem to jest totalna porażka. Panowie, ja was lubię. Panowie, o, level up mnie uratował. Dobra, okej. Mam potkę. Tylko gdzie to teraz? Tutaj chyba wszyscy zabici. Teraz idziemy tutaj. Okej. Dobra. Ci w hełmikach są najgorsi, bo oni dużo życia mają. Tutaj coś było? Dobra, tutaj nic nie było. Idziemy dalej, już tutaj nie będziemy Zawracać się, nie ma po co. Nether nie jest jakoś ciekawy bardzo. Dobra, już tutaj umierają grzecznie, bo do kowala je oddałem. Dobra, piglinek, I kill you. Dobra, okej, tutaj jakieś piglinki jedne, biedne. Ja tam mam iść dalej, ale dobrodusznie pójdę tutaj i może chociaż tym razem to jakaś skrzyneczka. Zróbcie to dla mnie. Nie, oczywiście, że nie. O, mróz, mróz jest. Nie lubię, nie lubię mrozu. Gdzie ja jestem w ogóle? He, daleko mnie tepło gdzieś. Dobra, tam musimy tak, chodzimy tutaj i strzelamy do tego z łuku dziada. I teraz hop, okej, i teraz wchodzimy w nich. Bo tutaj są te zombie pigliny zamienione w zaklęte. O, i szota przywołania. Zobaczymy zaraz na jakim levelu, ale widzę, że na jakimś słabym. To jest dziwne, bo to Apokalipsa 4, tej powinny same mocne rzeczy podnieść bramę. Dobra. Nie, pierwsza śmierć. No nie, to za dużo tego wszystkiego było. Pierwsza śmierć musiała być. Teraz to załatwimy spotką. Dobra, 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 ty. O nie, ile ja mam życia? Co jest? Czemu? Panowie, panowie. Dobra, nie żyję. Dobra, ten też. To przebijanie jest dobre. Dobra, już mam lepszą sytuację życiową. Będą beacony. Te takie. W ogóle Blazika nie widziałem jeszcze. A powinien tutaj być. Tylko jeden miniboss był. Gaścik. Te mało. Znając Nether, tutaj będzie zaraz 10 gastów i innych takich tam rzeczy. Dobra. Tego to ja załatwię nawet przez ścianę. Ci leżą. Okej, okej. Teraz tak, tak. I nie żyją. Dobra, jeszcze 4. Znaczy dwie, cztery są łącznie. Panowie, panowie, tutaj jesteście. Ile was tu jest? Dobra, nie będę na razie tam szedł, tylko tutaj. Na początku wszystkich załatwimy. Ja nie mogę, no ile ich tutaj się zebrało? Dobra, jedna lampka i druga. Znajdź następny portal, bardzo chętnie. Jeszcze tylko tutaj wyczyszczę przedpole. O, misja tajna. Dolina Piasku Dusz. To jednak się opłacało tutaj przyjść, bo bym tej misji nie odblokował. Dobra, tutaj już pod koniec chyba jest, w sensie. Tutaj nic nie było. Dobra, no to idziemy dalej. I co my będziemy tutaj mieli? Pana Piglinka. Oj, dużo panów piglinków. Więcej was... Nie, naprawdę, dużo ich. Więcej ich was matka nie miała. Co jest? Halo, pany. Dobra, ich tak będę po kolei ciupał. O, piersi. Dobra, schaby. Dobra, coś zabite. Gdzie jest ten gaz? Dobra, musi wlecieć miksturowa bariera, bo ja gasta nie mogę znaleźć. Tutaj się dziadyga schował. Dobra, nie żyje. Piła wyleciała. Tutaj jeszcze jakieś żyją. Piglinki. Dobra, leżą. I dobra, gaz mamy załatwionego, gaścika. To możemy się zająć tymi innymi. Tutaj w ogóle nie ma witherowych szkieletów ani blazów. Tutaj są same pigliny i gasty. Ciekawe, szczerze mówiąc. A przypominam, że to jest apokalipsa, więc teoretycznie wszystkie moby, jakie są do danego miejsca w ogóle możliwe, że na jakikolwiek trybie się pojawią, powinny już tutaj być. Oj, panowie, panowie, panowie. Dobra, tutaj się niebezpiecznie robi. Okej, mamy artefakty, mamy miksturową barierę. Wszystko jest, siłka też. I chyba wszyscy zabici. Tutaj jeszcze jakiś jest, jeden, dobra. Ci też. Proszę bardzo, patrzcie na to. Niejaki rekin wrzucający TNT do lawy. Po prostu obraz światowej sławy. Wow. Dobra, idziemy dalej. Powinniśmy już tutaj niedługo dostać się do naszego miejsca.
Wymarzonego, a mianowicie końca. Nie wiem, ile ta misja trwa. Ostatni odcinek miał 15 minut, co było chyba najkrótszym odcinkiem z Minecraft Dungeons, jaki kiedykolwiek tutaj pojawił się na moim kanale, więc no, zawodzę się tutaj trochę na tym netherze. Okej, dobra, piglinek spadł. Gdzie ja teraz mam iść? Bo nie widzę tej strzałeczki takiej. Tam, dobra. Ale tutaj pójdę między innymi dla ciebie. Grzybki! O, tak! Jak ja lubię grzyb. Grzybki bardzo dobra rzecz, tylko wezmę je sobie z dobra. Może zamiast tego. Ile to zadaje obrażeń? 5, 5, a to? Małe strasznie te obrażenia od tego. Zaraz sobie wypróbujemy. Laska błyskawic to jest taki dobry artefakt do rozwalania bossów, takich mini bossów i tym podobnych. Dobra, chodźcie tutaj. Ej, nawet im coś zrobiło. Dobra, gincie. Dobra. Oj, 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 oj. Ej, to dobre te grzybki są. Fajne takie. Dobra, ej, nie tutaj chciałem rzucić to TNT. Chociaż tego piglina zabiło. Dobra. Schodzę niżej, ale nie tak. W ten sposób. Dobra, dobra, idziemy dalej. Dobra, poczekajcie. Teraz mam iść na górę? Teraz mi pokazuje, że w dół. To co tutaj jest? Totem i ten. Dobra, tutaj zasadzka. Tutaj zasadzka jest, proszę państwa. W najgorszym razie biorę potkę, ale na razie nie ma najgorszego razu. Jeszcze dużo brakuje do najgorszego razu. Ktoś tutaj jeszcze żyje? Pewnie na górze siedzą skitrani. Może tutaj? Nie. Ale ja się cieszę. Obsydianowy cześcik. Kolejny totem regeneracji. Szkoda, że nie laska błyskawic, ale ona chyba tylko na tym poziomie z arcyzłosadnikiem wypada. Albo gdzieś jeszcze. Ale nie, wydaje mi się, że tylko na poziomie z arcyzłosadnikiem i od kupca można ją dostać. Bo na pewno od kupca też się takie rzeczy dostały. Tą, co teraz mam, albo poprzednią dostałem od kupca. Nie, poprzednią dostałem od tego, od kupca, a tą chyba właśnie na obsydianowym szczycie zdobyłem, jak przechodziłem sobie przygodowy. Wtedy musiało być chyba. Dobra, lecimy dalej. Tutaj nic. Dobra, tutaj był ten obsydianowy cześcik. W sumie dobrze, że go zdobyłem. Totem nie regeneracji, tylko tego, osłony, totem osłony, dokładnie. Teraz idziemy dalej tam, na dół, okej. Czemu ja tak skoczyłem? Co tu się stało? Dobra. Oj, są dwa duże świnioki są niebezpiecznie. Okej, dalej co tam jest? Dobra, więcej takich świnioków. Tutaj nic nie ma, bo to jest główna droga, ale zawsze lepiej się upewnić, bo jeszcze się okaże, że coś jest. Dobra, w sumie jak na Nether ten poziom nawet długi jest. Aha, i do dziury. Dobra, hogliny, to jest. Gra mi zlagowało. Dobra, tutaj potka musiała wlecieć. Jeszcze tutaj tego załatwimy. Okej. Tutaj jeden strzelec jest. Normalnie się schował snajper i spadł. Równie dobrze jak strzelał. Tutaj jeszcze jakiś piglinek biegnie. A tutaj może coś było. Tam są jakieś pigliny. Tam do nich zaraz pójdę. Pewnie tam nic nie ma, ale trudno. Czego się nie robi. No właściwie <laughs> nie wiem dlaczego. Czego się nie robi Dla odcinka. Aha, chciałem powiedzieć coś ciekawszego. Pewnie tam i tak nawet nic nie zdobędę. Nie wiem, po co ja tam idę, ale tam idę. Dobra, panowie. I grzybki. Dobra, spadł. Aha, i nic nie ma. I TNT do lawy. Ja nie lubię TNT. Zawsze miałem z nim więcej problemu niż czegokolwiek innego. Jest ich trochę więcej, to trzeba tych artefaktów użyć. I to mi wygląda jak końcówka. Tak trochę. O, unikatowa szata. Zielona szata. Właśnie. O, i gast jest, dobra. Ja sobie tutaj trochę postrzelam. Snajper jestem. Dobra, ale te pigliny kwiczą. Dobra, kolejni. I jeszcze ten. Grzybiarz jeden. Okej. Tutaj chyba wszyscy zabici. Gast jest. Okej. To ja wchodzę i z artefaktami i z potką, bo jak nie wiadomo, gdzie jest gaz, to możesz źle skończyć. Jak to mówi mądre przysłowie. Tutaj jest? Nie. Tutaj nic nie ma. Po drugiej stronie musi gdzieś być. Dobra. Albo też tu. Nie. Tutaj by było idealne miejsce na skrzynkę, na przykład drewnianą nawet. Nawet drewnianą, ale po co nam to? My mamy skrzynkę komuś dawać? Na co nam to? Jak się tam wchodzi, panowie? Tędy. Dobra. A tutaj jest gaścior. Tutaj się kryje. Dobra. I grzybki. Dobra. Uratowany. Okej. Dobra. Dobra, uratowałem się. Nie wiem w jaki sposób, ale się uratowałem. Zaraz tam wrócę do tego poprzedniego miejsca, ale poczekajcie. Bo tam nie, tutaj jest secret. Czemu takie fioletowe, jakby Enderman tutaj gdzieś był? Bo tutaj nie ma Endermana chyba. A to jest kolejny obsydianowy cześcik. O, zaraz tam do niego pójdę. Tylko najpierw załatwimy tutaj tego. I tutaj coś jest? Nie. To czemu by miało coś być? Jakby my tak lubimy robić rzeczy, których nie wiadomo po co są, ale są. O, nienazwane ostrze. To jest unikat Koledasu chyba. Albo nie, tak, Koledasu to jest unikat. No. Dobra, kolejni panowie, gincie. O, podróżując, nie dotykając podłoża, zdobyłem osiągnięcie. Te hoglinki tutaj nawet pomagają w takich osiągnięciach. I strzały dostałem i sezon drugi awans, to sobie zaraz zobaczymy te wszystkie awansy. Okej, skrzyneczka, okej. I się wynosimy. Idziemy tam, gdzie był ten gaz. Aha, fajnie. Dobra. Tajny agent rekin wkracza do akcji. Wiecie co, panowie, trochę was dużo. A to się tędy schodzi, dobra. Tego chciałem zepchnąć, bo mi przeszkadzał. A ci nawet łatwi byli. Ale cieszę się, że kolejną obsydianową skrzyneczkę znaleźliśmy tutaj, proszę bardzo. O, kolejny level up. Sporo tych level upów. O, pułapka, okej. Przetrwaj zasadzkę. Jeszcze jak. Dwa życia mam. To mi nic nie zrobicie. To musiałoby być trudniejsze niż dwa gasty, żebym tego nie przeszedł. A ta zielona szata będzie... Czy ja coś mówiłem? A ta zielona szata będzie do speedrunów. O to mi chodziło. Gast. Dwa gasty, dobra. Czyli tak jak na bazaltowych deltach, okej. Dobra. Tutaj mamy piglinki. Już nie ma piglinków. Strzela gaścik, strzela. To ja chyba poczekam na grzybka, bo nie widzę innej opcji. Dobra, grzybek się robi, proszę bardzo. Okej, dobra. W ogóle ten fantom, jak już mówiłem, bardzo tutaj fajnie się kamufluje. Dobra. I myślę, że już możemy lecieć na te gaściki. Gaściki, pomszczę się, nie dam się wam zabić, co to.
Nie. Okej, okej. Już nie taki mocny bez miksturowej bariery jestem. A z łuku gaścika porobimy? Jak prawdziwy Minecrafter po prostu. Oj, chciałem, mówiłem coś? Mówiłem coś? Nie patrzcie tak na mnie. Nic nie mówiłem. Dobra, jeden rozwalony. Teraz drugi. Nie, dobrze. Aha, ogień mnie zabił. Rozumiem. Proszę bardzo, proszę, proszę, proszę. Dobra, aha, i to było tyle. Opuść las. No to dobrze, to właściwie nic się nie stało, że to życie straciłem. Okej, tutaj mamy portal. A tak z ciekawości, ile skrzynek zrobiłem? Skrzyniak 4, ten 3 na 4 i tajemnice 0 na 0. Rozumiem. A przynajmniej tajna misja kolejna będzie do odblokowania. I proszę bardzo, tajna misja ukończona. Duchowy uzdrowiciel to miałem kiedyś, to jest dobre. Zobaczmy, jak tam kupce. Co pan ma coś ciekawego? Nie. Te mnie rzeczy nie interesują. I jeszcze chciałbym zobaczyć tutaj u luksusowego. Łaska słońca, pożeracz serc jest dobrą bronią i ma krytyk i orzeźwienie. Albo uderzenie otchłani. Co ma ten krótki łuk? To w sumie ja sobie kupię i krótki łuk, i ten pożeracz serc. A na to mnie stać? Nie stać. Ale na uzupełnienie zapasów mnie stać. I oczywiście wezmę sobie w wymianie broń wręcz. To rozbiję. I tutaj zenchantujemy. Myślę, że na krytyk i może na uderzenie otchłani. No. No to co? W tym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobał. No i cześć!